Pod wpisem Magdaleny Stępień natychmiast pojawiły się słowa pocieszenia płynące od przyjaciół i fanów. Otuchy starali się jej dodać także między innymi Qczaj i Marcela Leszczak. W czwartek, po ponad miesiącu milczenia, pogrążona w żałobie Magdalena Stępień wróciła na Instagrama. Mama zmarłego w sierpniu Oliwiera opisała, jak radzi sobie w zaistniałej sytuacji, dlaczego ma do siebie żal, jak również podziękowała tym, którzy w chwilach największej rozpaczy okazali jej wsparcie. Naturalnie w sekcji komentarzy pod wpisem Stępień natychmiast pojawiła się cała lawina wpisów, w których użytkownicy Instagrama próbowali podnieść celebrytkę na duchu. Głos zabrało wiele osób z tak zwanego świecznika. Nie potrafię sobie nawet wyobrazić twojego cierpienia. Jesteśmy tutaj, żeby cię wspierać. W każdym momencie, gdy będzie ci smutno, przyjdź do nas tutaj na Instagram. Szepniemy ci ciepłe słówko, napisała Laura Reis-Vogel, właścicielka popularnej marki odzieżowej z Poznania. Madziu, czekałam na ten moment, bo wiem, że to kolejny krok w żałobie. Cieszę się, że tu jesteś, skomentowała Marcela Leszczak. Ty wiesz. Napisał krótko Qczaj, dodając jeszcze emotikonę serduszka. Wielu anonimowych przyjaciół Magdaleny również zostawiło po sobie komentarz. Nie ma takich słów, które by tu pasowały. Powiem tylko to, co zawsze. Jak coś, jestem. Zrobiłaś wszystko, co mogłaś. Jesteś wspaniałą mamą, która walczyła do końca o zdrowie swojego syna. Jeszcze zaświeci słońce. Dostałaś tyle ciosów od życia. Tak bardzo ci współczuję. Bądź silna, jeszcze wyjdzie słońce, czytamy.